Kort tenisowy przy ulicy Fortecznej w Krakowie to nowoczesny obiekt sportowy, zarządzany przez Krakowskie Stowarzyszenie Aktywne Kliny. Zlokalizowany jest pomiędzy boiskiem wielofunkcyjnym Orlik dwa tysiące dwanaście a Parkiem Maćka i Doroty, stanowiąc istotny element infrastruktury sportowej osiedla Kliny. Informacje o korcie. Adres: ulica Forteczna trzydzieści pięć, trzy zero cztery trzy siedem Kraków. Wymiary: trzydzieści cztery metry na siedemnaście metrów. Nawierzchnia: sztuczna trawa typu breakpoint z piaskiem kwarcowym, zapewniająca komfort gry i łatwość utrzymania. Rok budowy dwa tysiące osiemnasty. Finansowanie: inwestycja sfinansowana z budżetu Rady Dzielnicy dziesiątej oraz środków Gminy Miejskiej Kraków. Łączny koszt wyniósł sto siedemdziesiąt tysięcy złotych. Rezerwacje możliwe za pośrednictwem aplikacji Tennis for You lub strony internetowej. Telefon kontaktowy plus czterdzieści osiem siedem dziewięć zero trzy cztery pięć zero siedem osiem. Jednym z najważniejszych wydarzeń w historii kortu były pierwsze mistrzostwa dzielnicy dziesiątej Swoszowice w tenisie ziemnym, które odbyły się od pierwszego do czternastego września dwa tysiące osiemnastego roku. Turniej ten, zorganizowany z inicjatywy lokalnej społeczności i przy wsparciu Urzędu Miasta Krakowa, obejmował gry singlowe dzieci oraz gry singlowe i deblowe kobiet i mężczyzn. Finały oraz uroczyste wręczenie nagród miały miejsce piętnastego września. Od tego czasu kort regularnie gości różnorodne wydarzenia sportowe, w tym lokalne turnieje, zajęcia szkoleniowe oraz treningi organizowane przez Krakowskie Stowarzyszenie Aktywne Kliny. Dzięki aktywnej społeczności i zaangażowaniu organizatorów, obiekt przy ulicy Fortecznej zyskał reputację miejsca sprzyjającego rozwojowi tenisa w regionie.
Korzyści fizyczne. Wzmocnienie układu sercowo-naczyniowego. Regularna gra w tenisa poprawia wydolność serca i krążenie krwi, co zmniejsza ryzyko chorób serca. Zwiększenie siły i wytrzymałości mięśni. Tenis angażuje różne grupy mięśniowe, co prowadzi do ich wzmocnienia i poprawy ogólnej sprawności fizycznej. Poprawa koordynacji i refleksu. Szybkie reakcje i precyzyjne ruchy podczas gry rozwijają koordynację ręka-oko oraz refleks. Spalanie kalorii i kontrola wagi. Godzina gry w tenisa może spalić nawet sześćset kilokalorii, co pomaga w utrzymaniu zdrowej masy ciała. Wzmocnienie kości i stawów. Regularna gra zwiększa gęstość kości i wzmacnia stawy, co jest szczególnie korzystne w profilaktyce osteoporozy. Tenis ziemny to wszechstronny sport, który korzystnie wpływa na zdrowie fizyczne, psychiczne i społeczne. Niezależnie od wieku czy poziomu zaawansowania, regularna gra w tenisa może przyczynić się do poprawy jakości życia.